Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Jest! Jadymy. <clears throat> Co dzisiaj? Dzisiaj taka troszkę inna sceneria. Policja, awerna policja. A co dokładnie? No dzisiaj jadymy, jo i moja audica, rozumicie? Jadymy właśnie na, kurde, Jaworzno Tytan, tak, łapy nie ma, kurde. Dlatego możemy tam jechać. Oczywiście ja tam będę robił wyciskanie, bench press na klatę machen, a rozumicie, może tam coś podpatrzę, kto wie. Raczej nie chciałbym się siłować tam na rękę w 100%, no bo wiadomo, zawody tuż, tuż.
3, 4.
Będzie więcej wyświetleń. Na razie podpuszczą, nie?
Już wystartowałem.
Teraz spadam. Ale jest w gazie.
Jeszcze raz, bo nie nagrał, kurwa.
Już jest nudne to wygrywanie. Nawet jak FIFA gram i za dużo wygrywam, to potem odpuszczam, bo to jest za nudne.
Szkoda
Kurwa,
<laughs> Jest w gazie.
dawaj. 3, 4. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurwa, co?
O, Marcin, ale ty się z nim bawisz. Ale to zabawy różne.
Przesuń łokieć.
No.
Do mnie mówisz?
Do przodu.
Paleciak, finish him. O, tak.
Nie ma szans.
Remis, remis.
Remis.
Co tam za ten? Powie ready, everybody start.
Ready, go!
Aha.
Jest siła w nim? Jak na dziewczynę to Paleciak ma całkiem dużo siły, nie?
Doceniam. No, tak.
Marcin!
Teraz nie, teraz mnie jebie. Teraz mnie jebie.
W jakiej kategorii Marcin wychodził?
Będzie remis. Kategorii? Dla upośledzonych.
Kobiety do 65 kilo.
Tak.
Dajesz, Marcin. Ready, go!
O kurwa.
O, co to tam było?
O, teraz
<laughs>
wygrałem to jest niemożliwe. Upośledzoną ręką. A tu jest kamera.
Ready, kurwa, nie?
3, 4.
To jeszcze zrobiłem tak. Tu, do góry.
Jak mnie będzie boleć ręka już.
60 zrobiłem dwa takie ładne. Ładnie.
Teraz w drugą stronę, Dominik.
Tylko bez szarpania, bez szarpania.
Zniszcz go. Wystartuję was.
Trzymaj zamek.
Ready, go!
Tak jakbyś chciał do siebie przyciągnąć.
Mocno, Dominik, no pamiętaj. Pamiętaj, przytrzymaj, przytrzymaj.
Bicepsem bardziej.
On nie ma kondycji, on nie ma kondycji.
Marcin, bicepsem, bicepsem. Bicepsem.
Rozciągnij mu biceps, rozciągnij mu biceps, Dominik! Aj.
O kurwa! Chyba idę w to. Auuu, Michałek! Come on everybody! A ostatnio było tak, że były nagrywki w chwilę, 2 tygodnie przed zawodami i ramienno-promieniowy mnie napieprzał. Więc teraz na pewno tego unikniemy. Bez żadnego spinania się. Będzie też Michałek. Michałek jeździ na treningi, cwaniaczek. Trenuje. Patrzcie. No dawaj, chudy. Patrzcie te łydki, jak to pracuje wszystko. Dawaj! Patrzcie, jak ciężko, nie? Ale badajcie to. Wszystkie sztabki założone.
Kurwa, nie nagrywaj obciążenia. Cały bloczek.
Aż się spocił jebany. Dobrze, that's right, my boys. Więc na pewno coś się szykuje na KFD. No, tu trzeba troszkę, no, wracając do tego. O, Grzesiek, pozdrawiam, pozdrawiam. No, dzisiaj nawpieprzałem się grubo, ładowanie było grube. Mam tutaj, <laughs> o, do tyłu, dobrze, dobrze, tak lubię. KFD pre-workout z plusem, 3 miareczki, bo 4 jest porcja. A ja stwierdziłem, że nie potrzebuję porcji. Teraz zszedłem w ogóle z China, nie biorę go już. Dosyć długo, już chyba z 2 tygodnie. No i dobrze się z tym czuję. Już organizm i głowa już przede wszystkim się przestalowała, że nie potrzebuję, bo początki były takie, że no przyszedłem na treningi tak, no nie chciało mi się jak cholera, ale to w ogóle byłem bez. 3-4 dni trenowałem bez w ogóle. Żadnej przetreningówki. A pre-workout KFD wiadomo, jest zacny i powinien wystarczyć i wystarcza.
Jedziesz, mały. Dawaj. Siusiakiem do góry.
Siusiakiem do góry.
Dobra. Masz? Dobra. I wydech. Mocno, mocno, mocno góra. Pięknie. Bardzo ładnie.
Kurwa, ciężkie ty.
I góra ładnie. Hop.
Dobra. Wiesz, na co robić? Cyc boli. Patrz tu.
Ile tam jest miecha.
Patrz tu.
Aż się zgłodniałem.
Te rozstępy mają od 16 roku życia idą. 14 lat. Każdy rozstęp to postęp.
Czekaj, czekaj.
A kur... Masz, moje DNA.
Szukajcie na Allegro. Będą wystawione. <laughs>
Dobra, Marcin, teraz rekord będzie, tak?
Tak.
Będziesz pod rekord, czekaj.
210.
Jak to się nagrywał?
Ale 210 na godzinę, tak?
Chyba tak.
Czerwony.
Dobrze, no.
210 na godzinę w sensie, tak szybko jechałeś.
O kurwa, Marcin. Ja pierdolę, ale forma.
Jest forma?
Uff. O skurwesyn.
Daj spokój. Znasz mnie nie od dziś.
O. No dobra, góra. Góra, Marcin, no góra.
Na pobudkę zawsze sobie jebniesz fajki. Jebnij kaloryfer.
Mhm.
To trochę robi się to tak.
Patrzcie jak... Tyle samo ciężaru. Tak. Dobrze, Karina, widzisz? Jest ciut lepsza. Musi być ten sparring. Jado. Ready, set, go! Dawaj, trzymaj! Oho. To jest sport. Widzicie? Dawaj, dawaj, trzymaj! I cały... <laughs>
Pamiętaj.
Karina, prawo lewy. O, wiesz,
Jeżeli się powstrzyma, nie wiem, jakiś dźwięk strzelania kości czy czegokolwiek, nie przerywaj, nie przerywaj.
kurwa, jest chwyt. Jest chwyt. Jest chwyt.
Masz dobrze, masz dużą łapę. Tu.
Jest wszystko duże jest. Przynajmniej 12 cm jest. Ktoś tam coś?
Dobra, 3, 4.
Dobra, gdzie jest ten Tomek?
<laughs> Szukaj, szukaj, kurwa.
Gdzie jest ten Tomek? Gdzie jest ten Tomek? Tomek! Tomeczku!
Rozgrzewam się!
Zapraszamy! Tu, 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 tu. Dobra, gotowy?
Dwa do czoła. Co to jest?
Muszę mieć to 2 złote na oczach, bo to moje.
Pilnuj, pilnuj. Patrzcie.
25.
Fajnie go nabiło, co?
Możemy to...
Ino kurde tego.
Ale to koszulka, to jest koszulka od Paleciaka, ona ma większa, także co ja mogę, no co ja mogę.
Koszulka, to musisz być większy, przystojniejszy. No i odżywki.
Ja nawet trenować nie muszę.
Odżywki z kodu Naplethor i możesz więcej. Tu jakby coś zaczęło, też zaczął brać już powoli, bo łapka mu poszła, też moje odżywki lecą. No ale tu to nie ma podjazdu. Jaka waga?
95.
Dalej!
Grubas, nie?
Coś mi się wydaje, ale widzisz te sutki, patrz, jeden i drugi.
Nie, ale tu leci, jest coraz mniej, także wiesz, nie będę pokazywał jeszcze, bo jestem po obiedzie.
Tak? No, a no nie, też ładnie wyglądasz w tej koszulce. Prawie tak samo ładnie jak ja, no ale nie można mieć wszystkiego.
A jeszcze pompa nie weszła.
No. Co, pompa za chwilę. Czekaj, sprawdzimy, czy nie weszło. <laughs>
3, 2, hop. Dobra.
Kurwa, szmaciura jeszcze. Kurwa, ty idziesz ty. Ty masz 107,5 na raz dzisiaj. A spokojnie. Kurwa, zaimponowałeś mi. Jadymy, jadymy dusz, wdupiamy żur. La, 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 la. Pozdrawiam Parisa z tej strony. Głową do czoła, nosem do czoła. No co, muszę wam powiedzieć, że no maszyna przy 200 na godzinach na niemieckich autostradach, bo wiadomo, że na takiej się znajdujemy. No 10,5, 10,6 spalania na 100. Spoko, spoko. <clears throat> Podobnie mi Bravo paliło. To Bravo może ciut więcej paliło. <clears throat> Komfort jazdy. <clears throat> Korona. Komfort jazdy może był ciut gorszy, chociaż nie do końca, bo w zakrętach jak wchodziłem przy 200 na godzinę, takich mniejszych bądź ciut większych, to lepiej się trzymało Bravo, nie? Wiadomo, niższe, mniejsze. No tutaj wiadomo przy deszczu A ta moc jest większa niż w Bravo, bo tu jest 185 konia, no to busują koła i traci przyczepność, także kontra trzeba od razu, dobrze, że jest kontrola trakcji, bo pewnie bym już nieraz miał gorzej, <laughs> no ale na szczęście wszystko jest okej. Tak ostatnio mnie taka rozkmina wzięła, z tego czasu jak miałem Bravo, Kupcio, Kubuś mój kochany, zshipował mi auto do 170 koni, tak? I powiedział, no teraz, a ja tam około 160, 155 wyciskanie, rekord. I go no to masz motywacja, musi zrobić 170 w wyciskaniu. I on zrobił. I ostatnio go tam akurat, że zrobiłem 185 kilo, nie? Rekord u mnie wyciskania. I potem rozkminiam, przecież ty masz, audicy masz 185 konia. Czyli co trzeba zrobić następnego? Wy zastanawiacie się pewnie, no wiadomo, głową do czoła jest ważne, żeby pobijać rekordy, a motywacyjne pierdalamento, no pain, no gain, everybody sunshine reggae też jest ważne, bo to wiadomo, są dwa podstawowe hasła, które dodają siły. No ale przede wszystkim musicie sobie kupywać takie auta, chipować je tak, żeby mieć tyle, wystarczającą ilość koni. Czyli ja muszę teraz jakoś tutaj zwiększyć moc do 200 koni i wtedy wydupcę 200 kilo! Au! Tak to mi się wydaje, tak to będzie wyglądało. Taka rozkmina była i proszę, jest, jest. A swego czasu Bravo miało 140 i mój max był też 140. Może był ciut większy, no ale powiedzmy, że 140 mi tak w miarę równo szło. Także coś tu musi być w tym. Taka rozkminka, a proszę, jaka inteligentna. Jadą, goja. Baby nie ma w domu, to idzie działać. Ach, lasagna. Oczywiście sōm żech ja robił, bo sōm żech musioł jechać do Biedrōnki po nia. Sōm żech sie ja wsadził do pieca. Teraz sōm se ja wdupia. <laughs> A w międzyczasie se ciulōmy. Robimy kotlety do bajtli, bajtla, do baby, do żony. Kurwa, kurwa. Wiedersehen, Teletubisie mówią pa pa.
Nasmaruj drąga.
Okej.
Zadbaj na starcie o zajebiste tarcie. Magnezja w płynie od KFD. Aż 250 ml bez dodatku wody i w supercenie.